Od trzydziestego stycznia w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Krakowie można oglądać dwie ciekawe wystawy. Pierwsza z nich nosi tytuł Ptaki.
Wystawy takie jak ta, przygotowana przez podopiecznych Ośrodka Wsparcia, Domów Samopomocy, placówek i warsztatów terapii zajęciowej i innych podobnych placówek, pozwalają pokazać osobom, które często nie są dostrzegane w społeczeństwie, że są osobami bardzo uzdolnionymi, że warto oglądać to, co dzięki pracy na tych warsztatach tworzą i że naprawdę duża część z tych prezentowanych dzieł to są prawdziwe dzieła sztuki, bo prezentujemy tu zarówno twórczość amatorską, jak też naprawdę bardzo profesjonalną.
Techniki, które zastosowano przy tworzeniu prac, były różnorodne.
W technice batiku, w technice akwareli, ceramiki. Staramy się też dostosowywać techniki do potrzeb i umiejętności uczestników i pracujemy zawsze nad tym, żeby ta forma artystyczna była bliska profesjonalizmu i, i przedstawiała jakąś wartość artystyczną.
Dla podopiecznych placówek działających przy Stowarzyszeniu na Rzecz Rozwoju Psychiatrii i Opieki Środowiskowej była to szansa, aby jak ptaki mogli wzbić się wysoko i stamtąd patrzeć na świat.
Ważne jest, aby po prostu no, wyjść z tym na zewnątrz, bo możemy robić jakieś wystawy wewnętrzne, ale no, fajne jest to, żeby jednak większa ilość osób mogła zobaczyć to, co robimy. Mamy osoby chorujące, które no, niekoniecznie miały wcześniej jakieś styczność w ogóle z jakimiś pracami artystycznymi, ale też znajdują się takie perełki, które gdzieś są odkryte i które mają zdolności i tutaj no, tą, to nad tym warsztatem pracują.
Bohaterem drugiej wystawy, która powstała na kanwie artykułu rocznika Małopolska – Regiony, regionalizmy, małe ojczyzny, jest Jacek Piotrowski, fotograf i wędrowiec z zamiłowania, twórca bloga podróżniczego. Liternictwo plakatu sugeruje, że Małopolska to nasz narodowy raj.
Chwyta chwile z różnych pór roku, z różnych pór e, dnia, stare chaty, kapliczki, właściwie świat, który już niedługo być może przestanie istnieć, albo świat, można powiedzieć też taki, do którego my nie będziemy mieli wstępu, ponieważ jesteśmy cały czas zahukani, nie mamy czasu na takie wędrówki, dlatego są tutaj fotografie z takiego poranka, świtu, też fotografie prawie już zmierzchu, jakieś ostępy leśne, strumyki, szlaki turystyczne.
Placówka codziennie prezentuje kilka wystaw, dlatego kiedy przychodzimy po książkę, warto rozejrzeć się i zobaczyć, jakie perełki zdobią korytarze Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej.